O, cześć.
A, tak, słucham.
Cześć. Słucham.
Chciałbym z tobą też porozmawiać, okej.
Chcę porozmawiać. <laughs>
No to pogadamy?
Jak tam się żyje za granicą?
Zajebiście jak chuj.
Tak? Muzyka gra, joint w ręku.
Słucham sobie YouTube, piję sobie piwko, palę jointy i jest zajebiście.
No i fajnie.
A jak
No, <laughs> można pozazdrościć na stare lata takiego czegoś.
wiesz, mam 60 lat i mam na wszystko wyjebane, pieniędzy w chuj i mam, jak powiedziałem, na wszystko wyjebane. No.
No to ładnie. A skąd te pieniążki, jak można zapytać?
O, to nie było takie proste. Poczekaj, ja ściszę tą muzykę, bo jest za głośno, wiesz? Ja swojego głosu nie słyszę. Ściszę tą muzykę, poczekaj. O, teraz trochę lepiej.
Trochę lepiej teraz.
Mhm. Trochę za głośno.
A masz jakąś dziewczynę, czy tak po prostu siedzisz tutaj, szukasz dziewczyny, czy?
Nie, nie, nie. Ja muszę ci coś powiedzieć od samego początku. Skrócę moją historię życia do imentu.
Mhm.
Mówisz, skąd mam pieniądze?
No.
Ja nie jestem jakimś patykiem od kaszanki, <laughs> wiesz, że jestem Polakiem, mimo to, że mieszkam teraz w Szkocji, gdzie mi się nawet w snach nie marzyło o tym,
Skipnęło go!